Witam was serdecznie w kolejnym odcinku z Far Cry Trójeczki. Ja jestem Harry i pykamy sobie tutaj. W poprzednim odcinku zakończyliśmy tutaj i e, ogólnie będziemy robić poboczne misje. E, będziemy robić tutaj poboczne misje, takie jak ta i kilka innych. E, tylko w poprzednim odcinku robiliśmy rajka, tylko nie zdążyliśmy, bo tutaj czasowo trochę e, też e, nam nie starczyło czasu, moi drodzy, więc e, dokończymy sobie tą próbę rajka tutaj. E, gdzie mamy autko jakieś? Mamy? Czy nie mamy? E, I tutaj sobie to zrobimy, moi drodzy. E, tam jest jakieś autko, widzę. Więc sobie je weźmiemy. Pyta, tak, je będzie na chodzie, więc tam sobie podjedziemy tego rajka, trochę coś tam porobimy. E, I, i ten. No i potem dalej pójdziemy. Dobra. O, brum, brum, brum. I, i to jest chyba ostatnie, ostatnia próba rajka, jaką tutaj e, możemy zrobić. Więc w sumie też tak trage, tragi, tutaj fajnie tutaj w miarę pójdzie. Jakaś poboczna misja i te inne rzeczy potem porobimy. Więc będzie spoko. Tutaj dużo zrobimy tego. E, tyle ile się da. E, ja jestem tutaj w sumie nawet zadowolony. Ogólnie. Dobra. E, dawajcie mi to. czterysta dziesięć musimy zrobić ponad. Tak, tak z czterysta pięćdziesiąt może zrobimy. Albo i więcej, jak się uda. Zabij jak najwięcej wrogów otrzymaną bronią. Dobra. Okej. Dobra. Ile mamy? osiemdziesiąt pięć. Dobra. Okej. Dobra, teraz helikopter, tak? Dobra, czy coś tu jeszcze mamy gdzieś tam? Skąd? A! Czekajcie. Okej, to aha, to oni są dookoła tutaj, tak? To ja nie wiedziałem w ogóle, ej. Dobra. Dobra, czekajcie. Dobra.
Dobra, czekajcie, tu też ktoś jest. Okej. Dobra. Dobra, tutaj. Okej, gdzie jeszcze? Gdzieś tam, okej, już. Dobra. No tutaj problem w tym, że oni z kilku stron naraz tutaj lecą. Okej, gdzie teraz? Aha. Okej. Dobra. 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 Okej. Okej. Dobra, teraz tutaj jeszcze helikopter w ogniu. Jeszcze coś? Tam jest jeszcze jeden, autko. Dobra. Tutaj mamy to. Dobra. pięćset się udało. Dobra. Jeszcze, a ich, a dobra, udało się, spoczko. Więc też to już mamy z głowy i teraz możemy lecieć za pobocznymi misjami tutaj. E, próby Rajdka mamy już, widzicie, e, w sumie zrobione wszystkie. E, tu gdzieś mamy to. Okej. Tutaj to mamy. I dobra. Teraz czekajcie, tak. E, poboczna misja jest na przykład tu. Więc sobie pójdziemy tutaj i stamtąd przekierujemy się tam i potem zobaczymy co i jak. Zabrakło kasy, spoczko, spoczko. Czy tutaj coś mamy do zrobienia? Raczej nie. Tutaj też nic nie ma. Czy ja mogę stąd wyjść? Okej, dobrze. E, ja bym chciał jeszcze zobaczyć e, plecak na łup, podręcznik. Tu mamy przedmioty kultu jeszcze, karty pamięci jedna, poszukiwa-, poszukiwany martwy dwa, ścieżka łowcy trzy, zrzut zasobów trzy, zadania fabularne cztery, umiejętności dwa, cztery, pięć, użyte pojazdy tyle, wszystkie, nabyte bronie wszystkie, gdzie mamy próby rajkat mamy wszystkie, listy zaginionych wszystkie, posterunki wszystkie, maszyny radiowe wszystkie. Więc została nam karta pamięci jedna, tutaj poszukiwany martwy dwa.
No dobra, to tutaj to coś tu... E, no, mamy coś tutaj do robienia nawet. Ale dużo rzeczy też zrobiliśmy z listy, tak? Więc e, tutaj teraz w sumie naj, najgorzej chyba jest z tym, z tymi przedmiotami kultu tutaj. E, moi drodzy, bo tutaj to są rozsiane po całej mapie. No i tutaj jest ich dość sporo, bo aż sto dwadzieścia. Ale my mamy już ponad połowę, bo prawie siedemdziesiąt chyba. Jak dobrze widziałem, więc tutaj też szału, też tragedii nie ma. Nawet nam się udało dużo ich zebrać. E, tutaj coś mamy. Więc zahamujmy. E, robimy tą poboczną misję. Aha. E, okej. Więc porozmawiajmy.
Did you say something?
A, ma- a man has a right.
Sorry?
A man uh, has a right to defend his family.
Okej.
A man has a right to fight.
No tak.
He has a right to seek uh, vengeance.
Who did this to you?
Three men against one is not bravery.
Okej.
Three men with guns. Uh,
Just tell me where they are.
three men uh, with my family's blood on their shirts.
Okej.
A man will show you. He will show you.
Aha. I co teraz? Dobra. Gdzieś tam, tak? Zabij pierwszego najemnika, spoczko. Brudna robota, no. Dobra, słyszymy tutaj strzały. Okej, gdzieś tutaj, tak? Dobra. Dobra. Okej, czekajcie chwilę. Dobra, jestem, moi drodzy, tutaj. Yy, okej, ten. Yy, dobra, pyk. I tutaj. Okej, mamy to. Dobra, mamy to. Okej. Yy, I lecimy dalej. To mi przeładuj. Yy, I teraz gdzieś tutaj. Czekajcie, czekajcie, ja się tutaj to pozbieram. Yy, tutaj to. Yy, yy. Aha, tutaj coś mamy jeszcze. To jest ten? Joint, okej. Moi drodzy, spoczko, spoczko. Yy, tutaj to mamy. I tutaj to mamy. Więc teraz mamy iść tam. Aż tyle, czekajcie, ja się we... Czy jest tu gdzieś auto? Ogólnie, moi drodzy. Właśnie nie ma.
Aha, no spoko, no to teraz musimy się chyba wrócić tam, gdzie byliśmy, czy co? Kurde blaszka, no. Lecimy. Czekajcie, to chyba tutaj przytnę i zaraz się widzimy. Dobrze, moi drodzy. Jesteśmy tutaj. E, czekajcie, czekajcie, tak? Tam, a, tamtego, tak? Czy my tutaj, czekajcie. Dobra. Dobra. Dobra, mamy to. Mhm. Więc teraz tak. Aha, czy on jest gdzieś tutaj już pod wodą? Aha, no dobra. Czyli on jest gdzieś tutaj, gdzieś tam? E, czekajcie, czekajcie, ja się wezmę tutaj to. E, moi drodzy. Wejdź tutaj. E, wiedź, wiedź, wiedź. Okej. E, dobra. Trochę odjedziemy. O, o, o. Dobra. Okej. A, czyli... Dobra, tutaj jest ten jeden. Tylko czy mogę go przeszukać? Tak. Więc musimy... Okej. Jest strefa. Okej, tak. Chodź, mój drogi. E, dobra. Teraz musimy troszeczkę tutaj. Aha. Mm. Dobra. Okej. Dobra. I gdzieś tutaj, tak? Dobra, tam jest jeden, tutaj nikogo nie ma. E, powolutku, po cichu lecimy. Mm, ogólnie. Jako tako to tutaj było. Mm.
Yeah, it won't always be easy. That last contact we had.
Tam jest, tam są wszyscy.
Better than that.
Aha. Czekajcie. Okej. Okej.
Dobra. Okej, ej, ej, wpadło mi się. Dobra, tak. Dobra, mamy to. I teraz gdzie my mamy lecieć? Gdzieś tam, tak? No to dość sporo, moi drodzy. Czy my mamy gdzieś tutaj po blisku ten? Eee... Stąd pojedziemy w sumie. Mamy bliżej tutaj. Eee... Okej, mamy auta, więc czekajcie, ja tutaj sobie... Eee, nie to, tylko... A. A, okej, no dobra. Więc dobra, my stąd spinkalamy. Eee, I lecimy e, tam, czy... Mm, mieliśmy tu, okej. Brudna robota. Ej, no nie gadajcie, że tutaj teraz coś się zepsuło. Coś się zepsuło tutaj. Moi drodzy. No będzie Lipton tutaj, ja się, mi się tutaj to nie podoba. Yy, bo... No... Jedźcie już. No sorry, nie chciałem, nie chciałem. Dobra, i zaraz będziemy na miejscu, zobaczymy, co się tutaj stanęło. Yy, yy, I co wy tutaj? I? Trwa zapisywanie.
Did you say something?
A, ma- a man has a right.
No nie gadaj, że od nowa, moi
Sorry?
A man
drodzy.
has a right to defend his family.
Ja pierdzielę. Dobra.
A man has a right to fight. He has a right to seek
Och, dobra, moi drodzy, chyba musimy to zrobić jeszcze raz. Yy, tutaj.
vengeance.
Who did this to you?
Three men against one is not bravery.
Mm.
Three men with guns.
Just tell me where they are.
Three men. Uh, with my family's blood on their shirts.
Dobra, no. Dobra.
A man will show you.
Ja już wiem, gdzie ich szukać ogólnie to...
He will show you.
Co już? Eee, no dobra, moi drodzy. Okej. Dobra.
Dobra, jest. Okej, mamy to. Ogólnie. Więc teraz wsiadamy i jedziemy. Dobra. E, ogólnie. Dobra. Dobra. No jak, dobra. Jeszcze ostatni, no. Okej. Ja pierdzielę, no. Dobra, mamy to. Okej, no teraz gdzieś tam musimy podlecieć. Dobra. No. E, z tej strony może? A, nie możemy, no dobra, no to tutaj e, sobie tak to zrobimy. Że znowu tak, no niestety. Dobra. E, ogólnie tak. E, dobra, moi drodzy, tutaj, okej, tak. Bo ja już mnie to tutaj drażni trochę. Tutaj. Dobra. No ja pierdzielę. Okej, gdzie oni są tutaj? Dobra, jest. Tamtego nie ma. Więc teraz pojedziemy tam już normalnie. Mm. Którędy? Czekaj, czy my... Tak, wodą podopłyniemy tam, więc... Aha. Krzesełko nam nie pozwala. Eee, teraz ten. Weźmiemy sobie to. I tam dopłyniemy jako tako. Eee, myślałem, znaczy, zdawało mi się, że myślałem, że będzie szybciej. Że tak jakoś raz, dwa tutaj i będzie e, tutaj kwita. Dobra, mamy to.
I think these belong to you.
Koniec.
A man deserves peace.
No.
Goodbye.
Okej, brudna robota, spoczko, sukces. E, mamy jeszcze troszeczkę czasu, więc sobie tutaj, e, moi drodzy, Zrobimy... E, tak, te przedmioty kultu. Eliminacja typu śmierć ziemi pozwala zabić jednego lub dwóch przeciwników znajdujących się na po... Okej. Tutaj. Eee, tak. Tak, tak. Dobra. E, mój drodzy, dajcie, pokaż mi ten przedmiot kultu. E, tutaj jest, dobra, no to on jest gdzieś... Gdzieś tam. sto dziesięć metrów dalej. No, około stu metrów. Eee, tam. Eee, on jest chyba gdzieś pod ziemią tutaj w ogóle. Mi się tak by się zdawało. Teraz czekajcie, czy... Eee, tutaj? Okej, tutaj coś jest. Eee, dobra. Więc wpłyńmy. Okej. O, mamy to. Okej. Dobra, bo się zaraz... O, już mamy siedemdziesiąt. Zajebiście. Eee, tutaj teraz możemy lecieć po następne. A, czekajcie. Mamy tutaj to gdzieś. Okej, to tu i pójdziemy tu. Więc się weźmiemy eee, tutaj. No tutaj nic nie mamy. Eee, jest gdzieś tam na szczycie, moi drodzy. Znaczy, my tutaj damy radę gdzieś tam wejść. Pokażcie mi ścieżkę. Jest ścieżka gdzieś tutaj, w tym... Tu jest gdzieś ścieżka z tego, co widziałem, którą mogę podążyć. Dobra. Dobra. E, tutaj jest, jest, tutaj jest ta ścieżka niby, którą możemy sobie udać do góry. E, dobra, uspokój się, ziomo. E, dobra, moi drodzy, tutaj lecimy dalej. No. A, no dobra, padło mu się w końcu. Więc czekajcie, no dwieście pięćdziesiąt metrów daleko nie ma. Więc zaraz się tutaj truścikiem przejdziemy. E, na spokojnie. E, też tutaj dobrze, że ścieżka. E, zanim na hama gdzieś będę próbował wejść, to już po prostu już mam tak, że lepiej poszukać ścieżki na spokojnie, niż potem, wiecie, na hama gdzieś tutaj się wspinać i tak dalej.
E, moi drodzy. Więc teraz tak, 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 tu i tam, okej. Eee, dobra, mamy samolocik. Dobra. Gdzie to jest? Gdzieś... Gdzieś tu? Okej, mamy przedmiot kultu. Teraz mamy siedemdziesiąt jeden. Dobra, moi drodzy. Eee, I... Dobra, ja już tutaj kończę odcineczek. Znaczy... Przeładowanie. Mamy już ponad, już mamy już tysiąc. Więc my się gdzieś tutaj... Okej, przeprawimy. I tam zakończymy odcineczek. Kurde blaszka. Dobra, tutaj zakończymy odcineczek, moi drodzy. Ja serdecznie zapraszam do poprzednich materiałów, jeśli ktoś nie widział, do nadrobienia filmów i tak dalej, żeby być na bieżąco. Widzimy się w następnym odcinku. Ja dziękuję za uwagę, do zobaczenia, elo, na razie.